Pozwólcie, że zerkniemy na stół świąteczny Julbord w Grand Hotel Saltsjöbaden w Sztokholmie. Zobaczcie, ile tutaj różnych mięsiw. O, proszę, tutaj świąteczna szynka. Tutaj mamy kiełbasę z renifera. Tutaj są ozorki cielęce. A tutaj różne kiełbaski. A pachną tak, żeby się chciało wszystkie zjeść. O, na przykład tutaj kiełbasa Gustawa, zobaczcie. Czerwona kapusta. To wszystko w sekcji gorących dań na Julbord w hotelu Grand Saltsjöbaden w Sztokholmie. Król każdego stołu świątecznego, także Julbord, tutaj w Sztokholmie, w Grand Hotelu Saltsjöbaden, to desery. Kuszące, co? No, jest z czego wybierać. Zobaczcie, a tutaj ta szafa. O, ale zapach z tych cukierków, słuchajcie, no niesamowite pastylki. Owocowe, ziołowe, miętowe, kolorowe. Istne świąteczne przysmaki. O, i zobaczcie, krówki różnego rodzaju, trufelki, jakieś maleństwa, nawet nie wiem dokładnie, co to może być. Jak ktoś lubi coś takiego, co jest bardziej na sucho, to proszę, może sobie pochrupać. I zobaczcie, jaki piękny widok. Jaki świąteczny. Jaki śliczny, słodki Julbord. A tak wygląda mój talerz łososiowy. Na talerzu mamy łososia w formie gravlax, czyli dojrzewającego, wędzonego na zimno, marynowanego w różnego rodzaju owocowych sokach. A patrzcie, a tutaj wokół mnie takie piękności, taka architektura jeszcze przedwojenna. To jest Grand Hotel Saltsjöbaden w Sztokholmie. I to jest, moi drodzy, Julbord, czyli stół szwedzki świąteczny. A w tej chwili na moim talerzu jest łosoś. No i co? Zjadłoby się, nie? No właśnie. Smacznego.